Cześć, siemanko, z tej strony Cloud sto czterdzieści oraz...
Ania P G, cześć.
Siemanko, witamy was w kolejnym odcinku Desperado. Otóż, jak pamiętacie, ostatnio bawiliśmy się z bykiem, z którym nie wiadomo co było chodzi. Teraz będziemy <laughs> dalej kontynuować po prostu wędrówkę po tym mieście.
Dobra. To gdzie idziemy teraz?
Cześć. No, czekaj, gdzie byliśmy ostatnio? Tu byliśmy, prawda?
Tu byliśmy i tu byliśmy. Tu byliśmy?
Tu też byliśmy. A u tego Gunsmitha byliśmy?
Tak, byliśmy.
A no tak, dobra. W salonie byliśmy? Byliśmy, bo tam jest ten byk śmieszny.
Tak, tu jest ten byk i tutaj stąd wzięliśmy zadanie, z, żeby znaleźć płytę muzyczną.
Mhm. Dokładnie, to gdzieś się trzeba będzie poszperać. To co, może tutaj, General Store to jest jakiś chyba sklep tylko, co?
Dobra. Chyba tak.
Nie opłaca się kupować, bo znajdziemy coś.
O? A.
Hmm.
A.
<laughs> hmm. Hmm. O, kupię sobie chlebka.
O, tu jest coś. A ja mam trzy chleby i, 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 i.
Co się stało? Chleb nie uciekł. Nie. O, dobra, mogę wejść.
Ale mam za to dwa zgniłe mięsa.
<laughs> Nie mogę wejść. O, dobra, mogę. <laughs> Masakra. Zgubił chlebka. Aha, bo ten chleb, co on go kupiłem, się nazywa Bread. Po złotemu.
Aha.
A ten chleb, co mam w ręku, to jest po prostu chleb.
Mhm.
Mniam, mniam.
Idę do następnego. Nie wiem, co tu jest.
Okej, wchodź. Zaraz sprawdzę.
Dzień dobry.
A to nie, to domek jakiś.
Domek jakiś. Idę na górę.
Widzę, że mają krzaki w domu.
I nawet zegar mają. U, i fotel.
Kliknąć gościa?
Kliknij, jak jest.
Czy wiesz, że możesz dodać dodatkowe upgrade'y, czyli jak to się nazywa, ulepszenia, używając kowadła?
Wow. Nie wiedziałam.
No, <laughs> szalone. <laughs> Coś znalazłaś tutaj?
Yy, tej, jak to się nazywa? Buty z, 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 z diamentowymi ostrogami.
No to sobie załóż.
To je założę za chwilkę.
A, na stacji pociągowej. Yy, jak się nazywa stacja pociągu?
No, kolejowej.
O właśnie. <laughs> To oni chyba nam powiedzą, że nie działa.
I heard there, there was explosion. Explosion. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem, już wyszedłem.
Zginąłeś. A, jesteś.
Tutaj.
Mhm. Dobrze, gdzie byliśmy już? To teraz tu?
No tak. A coś tu jest? Chyba nie.
Jest jakaś skrzynka i jest niebieskie. Pusta skrzynka.
O. O, jakieś zadanie poboczne.
O, ale tutaj jest.
Ciasto! Możemy tu się nawrz- nawżerać.
Co z tym?
To wydaje jakieś dźwięki? Wydaje.
No, wydaje. A, ten.
A jesteś głodny?
Nie, już nie. Bierzemy dynamit, to znaczy zadanie z dynamitem trzy.
No i co, co, co on chciał? Nadusiłeś?
Duszę. <laughs> Zostawiłem parę eksplozywnych rzeczy w wagonie w mieście.
No i...
Może to być niebezpieczne. I to jest trochę daleko, coś takiego. To chyba musimy znaleźć ten wagonik śmieszny, który jest o tam.
Gdzie o tam? Tam?
No tam. Będę pierwszy.
To idź, idź, idź.
<laughs> I znowu będę głodny.
Ach, tutaj jest wagonik. No właśnie, bo nie mieliśmy podskakiwać.
O, i pięć dynamitów. A no tak.
A potem, potem...
I nawet sprintować.
Co, wziąłeś ten dynamit?
Mam w ręku.
Dobrze. Tu byliśmy.
Idę mu zanieść, co?
Aha, to trzeba mu zanieść? To zanieś mu.
No wiesz, przydałoby się, żeby dostać nagrodę.
Aha, tutaj już byliśmy u szeryfa, nie?
Dzięki. Dwa honoru.
Ale ci podziękował. Mm.
<laughs> I dwa, trzy emeraldy. No i mam w ręku quest token. <laughs> Chcesz go?
Okej. Nie chcę. A tu z tyłu coś jest? Jest tutaj domek też.
Mhm.
Tin, tin, tin.
A, to jest chyba...
Under investigation. Don't enter. Hmm.
To był mój stary dom.
Czyj?
No znaczy nasz. Ja tylko tłumaczę.
Aha, aha, bo to stąd, stąd nas porwano, tak?
No.
No i co? I jak mamy wejść do niego? A może tam jest płyta?
Tu jest jakiś guzik.
Gdzie, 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 gdzie?
Tu jest guzik. O, wskoczyłem przez okno.
Uuu, dzień dobry.
Szalone.
Mm, nawet biurko mieliśmy.
<laughs> Jest nawet łóżko, nawet dwa.
O, i wodę.
Ale widzę, że biednie, chyba nie ma żadnych skrzynek.
A skrzynki nie mieliśmy. To po co nas porywają?
<laughs> Okay.
A co to jest tu?
To jest lampa jakaś, z tego co widzę.
Aha, aha.
Ale chyba nie będzie działać i tak.
O, jest skrzynka. Jest skrzynka i są spodnie z diamentem.
Diamentowym ulepszeniem.
To ja je biorę.
To bierz. <laughs> No wiesz, w sumie resztę podpyliłem, no to...
A na balkonie nic nie mamy?
<laughs> Niestety. Ochrona, ostrość, moc. Można sobie ulepszyć coś. Albo zbroję, albo miecz, albo łuk, czyli pistolet. To i tak na razie zachowam, nie będę się bawił. Tu już chyba nic nie ma, co? Co myślisz?
No chyba nie.
No to wychodzimy. O.
A co daje? A, tu tędy.
Co? Mhm.
Mhm, dobrze.
A co, co, co daje?
Yy, nic, nie wiem, co chciałam powiedzieć.
A no spoko.
Nie wiem, co chciałam, ja biedna jestem.
To teraz tu, co?
Dobra. Gdzie ta płyta jest muzyczna?
O, mam dla ciebie mieczyk.
A ja jaki mam? Ja mam Stone Dagger.
Ale mam dla ciebie żelazny.
Ostrość jeden, pięć obra. Python Revolver. A i Cutlass. Iron Cutlass. A tu jest Iron, też Iron Cutlass, ale z, z ostrością. A tu jest bez ostrości. Dobra, dawaj z ostrością.
Zagadaj do niego?
Tak, daj do niego. Co on tam chce?
Oj, wcisnąłem command block niechcący. Czy wiesz, że to miejsce było popularne w zbieraniu złota? Coś takiego. Dlatego jest nazywane Gold Dust Valley.
Naprawdę? Mhm.
A. No, czyli w sumie nic nam za dużo nie, dużo nie powiedział. Nie, na balkonie nic nie widzę.
Czyli nie ma płyty.
Co za mędy pochowali płyty.
Ej.
No, co?
To ja duszę, co ja duszę? Idź, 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 idź.
Co dusisz? <laughs>
I co, czy już wszystko? Nie, jeszcze tutaj chyba nie byliśmy, nie?
No tu. Jeszcze z kilka budynków jest do zwiedzenia. Tu jest chyba...
Mhm.
Czekaj, sprawdzę. Klikam go. Sorry, ale wszystkie konta są zablokowane dzisiaj. A tu co jest? A, bo ktoś się wyłamał za... Z, z, znaczy uciekł z więzienia.
A tu jak się nadusi?
To duś. Aha, potrzeba klucza do tego, z tego co...
A skąd klucz?
Muszę użyć siły, żeby wziąć od kogoś?
Może, może tam jest płyta?
Może tak. Ja tu nie mam klucza żadnego.
A nie mamy, nie mamy klucza, nie?
No nie.
Nasiona, mapa, nić.
Moment, zapytam go.
Klucza nie ma.
Nie, nic nie ma do handlu.
Skąd klucz?
Klikam jeszcze raz to. Co nam powie? Nic! <laughs>
Poszłam do następnego.
Okej, już jestem za tobą.
Skrzynka. W skrzynce amunicja, tier jeden upgrade i szmaragd.
Co w niej?
Wszystko wzięłam.
Możemy ulepszyć. No <laughs> widziałem, no co? <laughs> Można sobie ulepszyć zbrojkę.
E, to zbroję. Hmm. Co by tu ulepszyć?
O kurde, można zgniłe mięso sprzedać i dostajemy hajs za to.
Tak?
No. Inne takie pierdoły z potworków. Zagadam do niego.
Ale ja mam dwa tylko zgniłe mięsa. A ty ile masz?
<laughs> Ja zeżarłem.
Dwa. Aha. Have you got any medical?
<laughs> Nie, zastanawiam się, czy zużyć doświadczenie, żeby ulepszyć sobie zbrojkę.
No właśnie, ja też. Moją bandanę.
O kurde. Niezniszczalność, ochrona jeden. No nieźle.
Moją bandanę sobie.
Odporność na ogień. Ochrona.
Nie osiem, dwa. I ochrona przed pociskami, czyli mam w sumie wszystko i nic.
A ja mam niezniszczalność jeden. Na mojej bandance.
Dużo nie zużyłem w sumie doświadczenia.
Ja już nic nie mogę tutaj wsadzić.
A chcesz doświadczenia trochę? Bo mam z trzy zaklęte butelki.
Nie.
No to spoko, to zostawiamy na czarną godzinę.
W sumie i tak, wiesz, tak, tak często będę, będę ginąć pewnie za chwilę, że ten...
Ale nie tracimy doświadczenia za śmierć. <laughs>
Że się nie opłaca pewnie.
Mhm.
E, czy tu już byliśmy?
Tu nie. Tu, o, skrzynka, skrzynka.
Mhm. Co tam w skrzynce? Płyta?
Skórzana bandana, amunicja i zaklęte butelki.
O, skrzynka, skrzynka. Amunicja, amunicja, szmaragd.
Jaką masz ten, bandankę? Skórzana to jest?
Bandankę mam, no, skórzana.
No ja mam dla ciebie żelazną.
No widzisz, żebym wiedziała wcześniej, to bym tą żelazną niezniszczalność zrobiła.
<laughs> No tak.
No dobra, przeżyjemy.
To mogę ci zrobić ją, bo mam siedem poziomów.
No to ja mam dziewięć poziomów.
O, szalejesz. <laughs>
No na tych balkonach, kurde, nic nie ma. No co to jest?
Tu jest wiadro z wodą jakieś. Nic się z nim nie stało. I gdzie tu... O, i znowu salon. I nie ma płyty. Idziemy z tamtego zadanie wziąć, co był tam, tutaj, co właśnie weszliśmy?
Hmm. A miał zadanie?
No, takie niebieskie.
Aha, to bierz.
Poboczne. Adrian. Kiedy mój... Po śmierci mojego konia nie wiem, co zrobić z przedmiotami. Aha, nie mogę dać tego komuś, kto ma poniżej trzydziestu honoru. No niestety.
No to trudno, przykro mi bardzo.
A to niech się goni. Oj, piesek mi szczeka. Zewo wyciszę mikrofon.
Oj, no to co? Dajesz szczek psa.
No i już jestem. Nie wiem, pies się po prostu chyba wystraszył czegoś.
No psy to takie są stworki, że szczekają znienacka, więc nie należy się tym przejmować.
Ja się wystraszyłem, że ktoś idzie, zaraz będzie hałas.
I co, to już wszystko?
No chyba tak, no z tego co widzę.
Tam już byliśmy, chyba wszystko. To co, idziemy do domostwa?
No właśnie chyba tak, no bo co, gdzie indziej możemy iść?
Zostaw tego konia biednego. Gdzie jest to domostwo?
Tu jest Stefan.
Tam.
Domostwo jest to, to białe chyba.
No wiesz, ja nie widzę tego, teraz dopiero widzę. Idziemy.
A czemu coś z osiołkami?
Niech stoją, niech czekają.
Aha, no dobra. A ja chciałem go sobie przynieść tutaj bliżej.
Ja sobie może zmienię, zmienię sobie na ten lepszy sprzęt, bo wydaje mi się, dałeś mi.
Może chcesz żelazną tą... A, dałem ci.
Uzbroić się trzeba, bo nie wiadomo, co tu nas czeka.
No, mam żelazną katanę. Już tam szpadę, szpadel.
A ja co mam? Co mam? Stone Dagger.
Boss, jaki fajny!
Dzień dobry, bosie. No nie można go bić.
No więc, więc jestem zaskoczony, że tu jesteś. Może dlatego, że nie mogę, nie zatrzymać. Ojejku, już się zagubiłem. Jestem tu, żeby zatrzymać twoje niecne plany. Nie myślę, nie sądzę. Powinieneś się martwić o czymś innym.
O swoją familię.
Aha. Kiedy był ostatni czas, kiedy widziałeś swoją fam- familię, <laughs> rodzinę?
No, trochę czasu minęło. I co, i on tak będzie stał?
O, głowa. No właśnie nie wiem. Nie można go zaatakować, widzę.
Może tutaj jest skrzynka. O, jest rodzina.
Jest rodzina?
No, chodź, chodź.
Hopa, hopa, hopa. O, są w klatce. Jaki słodki mały.
No.
<laughs> Oj.
Mamy dziecko, wow! Wiedziałeś o tym? <laughs> Bo ja nie.
<laughs> Nie. <laughs>
Dobra, to tutaj co? Myślisz, że jak ich uwolnimy, to on się wtedy ten?
Raczej tak. Znikną te bloki i będzie chciał nas zaatakować.
I co teraz?
Jestem w stu procentach przekonany.
Kurde. To jesteś, jesteś ten yy, uzbrojony?
No tak, tylko chlebka muszę wciągnąć, a ten, przygotowałem napoje sobie.
A, to ja też, to ja też. Jakie napoje?
No bo ja kupiłem sobie dwa napoje i jeszcze ten jeden, no sobie przygotowałem, żeby szybko wypić w razie W.
A ja mam tutaj natychmiastowe leczenie dwa.
No ja mam takie dwa, bo jeden kupiłem.
No dobra, no to ja mam jeden, a ty masz dwa. Ten. To co?
No.
Zbroja ten, ten. I co, coś się stało?
To co, klik?
Nic. O, Ania P G.
Przyszedłeś tu nas uratować. Ojcze! <laughs> Jestem szczęśliwy, widząc was oboje.
Cześć, malutki.
Ale mam niedokończone sprawy.
Hej, malutki, ja nie mogę.
Idźcie, poczekajcie w salonie, będziecie bezpieczni tam. <gasps> Razo biegnie!
Gdzie?
Pokonaj Razoopo, czy jak on tam ma. Po, tutaj przez szybę widziałem.
Aha, poleciał tam.
No. Jaka, jak, jak to fajnie zrobione. Jest! Trzeba iść. Wiedziałem, żeby osiołka tu przysłać. Cześć, Razoopo. I co teraz? Atakujemy go?
Jesus. A ty strzelasz?
Aha.
On?
Co mówisz?
Ty strzelasz, czy on? Co się stało? Coś strzelało.
No ja się zawiesiłem chyba, nie wiem, o co chodzi.
Did he just go down?
Atakuję go?
Nie.
O, utracono połączenie.
No dobra, czekam na ciebie, czekam, czekam.
<laughs>
Czekam na ciebie.
No tak się zdziwiłem, że Razoopo sobie stoi, ty stoisz na balkonie.
Nie, to ja już jestem tutaj na, na, na tym. A on uciekł. Musimy go gonić.
Co to, nie mogę się połączyć do ciebie. <laughs>
Wiesz co, pewnie to te wiatry.
No masakra.
Czekam na ciebie, nie idę dalej. O, jesteś. Widzisz mnie?
No ja siebie jeszcze nie widzę. Ja widzę okno logowanie.
Hej. No, ale już jesteś, także jest nadzieja, że za chwilę pójdziemy dalej. Jest nadzieja.
Pobieranie terenu. Jaki fail, nie.
U nas. Aha.
Nic nie widzę. Mam pobieranie terenu.
O, ja cię widzę, ja cię widzę. Ti, ti, ti.
O, jestem, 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 jak dobrze. Tyle, że na razie widzę chmury.
Pogłaskałam cię mieczykiem. Ti, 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 ti.
<laughs> No ja na razie widzę niebieskie podłogę.
Ty, ale śmiesznie, bo przed chwilą patrzałeś, stałeś tak samo jak stoisz, a oczy miałeś z drugiej strony.
Uuu.
Uuu, no dziwne, a teraz masz z drugiej.
<laughs> Jestem opętany. Ała! Gdzie ja jestem?
I co, już się widzisz?
O, no dobra, widzę się. <laughs> No i Razopo uciekł widziałem, dobra.
To chodź. Chodź, bo on nam... No, wiesz gdzie uciekł?
Nie mam pojęcia.
Skoczył tutaj.
Gdzie? Do studni?
Tu.
Rozwalił studnię?
No.
To dobrze, że konia nie wzięliśmy.
Nie no. No.
Hop.
Skaczemy.
Hopa.
A!
Jakieś tory w kopalni.
Chodź szybko.
Patrzę, czy nie ma dziur. Jest Razopo.
Ups.
<laughs> Jak czekał na nas.
Auć, auć! No ty, ty, głupi.
Coś ci gryzie? Jaka woda. Razopo pobiegł w lewo, tyle to wiemy. A nie, gdzie on jest? <gasps> Ciapąg. Znaczy, <laughs> pająk.
Ojejka, o Jezu, ja, co, ja nic nie widzę.
Bo to przeze mnie, bo, bo mnie ugryzł.
Pijana żem jest. To ciebie ugryzł, to dlaczego ja jestem pijana?
<laughs> Bo to działa na nas obu.
Aha.
Czy to jest koń Razora? Czy tam Razopa?
Chodź, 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 chodź. Gdzie jest? A, tu jest.
Koń Razopo.
O!
O!
Co miał...
Użarcie, menda mała.
Chodź. Gdzie ten Razopo?
Musiał skoczyć. O, w mordę, tu trochę wysoko. Nie wiem, czy skakać, czy nie.
Chodź.
Chyba że tu jakoś poleciała.
Uuu. Mm.
O! Gdzie jestem?
Oh, where I am.
Gdzie jestem?
Pijana żem jest znowu. Tu jest guzik.
Czekaj, bo coś powiedział, żeby zmniejszyć na maksa renderowanie odległości.
To co to znaczy? Co mam zrobić?
Te czanki jeszcze zmniejszyć, dlatego żeby zmniejszyć lagi. Czyli musi coś się tu dziać mocnego. <laughs>
Yy, czanki, czanki. Ja mam cztery czanki. To co, jeszcze mniej?
Nie wiem, ja sobie ustawiłem teraz na, na dwa. <laughs>
Dobra, to ja też ustawiam na dwa.
O, chlebek znowu muszę wciąć.
Gotowe, gotowe. Powrót do gry.
To co, klikamy?
Czekaj, ja mam, ja mam tylko dwa chleby, to jeszcze nie jem. No.
Wow, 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 ale lagów było. <laughs> Jest, Razopo! Jakiś krasnale u góry.
Uuu.
Powinieneś do mnie dołączyć, jak miałeś szansę. Teraz...
A nie można przejść do niego.
O.
To jest oczywiście coś tam. On tam gada pierdoły tylko. Aha, że jest nieumarły i tak dalej.
Pięć obrażeń.
Będę stron...
Sześć obrażeń. <gasps> Jezu, co się dzieje?
Pijani. Atak nieumarłych. <gasps> Jaki klocyk!
Ja biję tego wielkiego! Ja biję tego wielkiego!
Amunicję mamy jeszcze, jak dobrze. On rzuca czymś, a nie, to te gnomy. Trzeba... Wiesz co, ja z... ty zajmij się gigantem, ja zastrzelę te gnomy.
A! Ja zginęłam.
O.
Gdzie to jest?
Aha, to nie, Witche regenerują swoje życie, więc muszę zabić je szybko. Ale ich jest dużo, jeju, oni się pojawiają ciągle nowi. Muszę się...
O, nic mi...
Jakie orzeźwiające.
Znowu, żem jest pijana.
<laughs> Ja też właśnie, nie wiem czemu.
Ja pierdziu. Boże, że nie widać, czy on się kończy już, czy nie.
No właśnie, nie ma damage indicators nawet.
No właśnie, bo to jeden siedem dwa jest.
<laughs> No, nie ma jeszcze tego moda tam. Ale dodatkowe przedmioty dostajemy.
No. Tak?
No.
<gasps> Mieczyk jakiś tu jest. Ej.
Aha, musimy zabić najpierw witche, bo one go leczą.
Aha.
A nie, zabiłem go, czekaj, zabiłem go.
A gdzie on jest?
O, quest token.
O!
<laughs> Już, koniec? Pokonałem go! Musimy się stąd zwijać, to miejsce...
Wow! Zobacz, co tu jest.
Wow.
Wow.
Coś się z nim będzie działo, masakra. Teraz co robimy? Bo tu chyba wyjście nie da. Amunicji mam jeszcze trochę, jak chcesz.
No nie wiem, to chyba trzeba w to wejść, nie? To, co się pojawiło.
Ty, chcesz amunicji trochę? <laughs> Zobacz, ile jest jest.
Nie. Ja mam osiem.
No właśnie, mamy czterdzieści osiem.
O, tutaj mieczyk jest też. Że też nie widziałam wcześniej. I amunicja.
Mhm. Bo przedmioty wypadały właśnie stąd.
Mhm, to ja nie widziałam. W ostatniej chwili wzięłam, a ty już go zabiłeś wtedy.
No, szybko poszło, za łatwo aż.
No dobra, i co teraz?
Nie, chyba trzeba tu wejść, bo nie ma innej drogi wyjścia.
A, pobieranie terenu!
U mnie też.
Jesus, gdzieś spadłam.
Aha, okno końcowe gry się chyba pojawiło.
Aha.
Ty, ale fajnie zrobione napisy.
A co z moją rodziną?
<laughs>
Wow! Desperado.
No, a trochę szybciej niech się przewijają.
Ale kurde, tempo mają.
No właśnie. <laughs>
<laughs> Tak.
O, takie było moje życie.
Coś się jeszcze stanie?
So that was my life.
Hmm.
A w te, po pokonaniu Razoopo zaoferowano mi posadę <laughs> szeryfa w, tej, w tym mieście.
Wow.
Co za ironicznie, przecież kilka dni temu byłem spoza Desperado czy jakoś tak. Teraz moja, moją pracą jest Justice. Nie wiem, co to znaczy.
Justice. Sprawiedliwość.
O, czyli teraz jestem po prostu sprawiedliwy, czy będę moją pracą jest sprawiedliwość. Ciąg dalszy nastąpi.
Mm.
Ale fajnie zrobione napisy, nie?
Dawanie ludziom sprawiedliwości.
O, coś takiego.
Mhm. O matko. Credits.
Autorzy.
No ale czy my się jeszcze pojawimy, czy co?
No właśnie, nie wiem.
<laughs>
Mapa stworzona przez Aura Cloud.
Aura Cloud. Cloud, Cloud. A ty też jesteś Cloud. To dlatego w to graliśmy.
Oj tam, no. <laughs>
Inspiration.
Anistovs.
Anistas.
Sir Władimir. <laughs> Nirgalbany.
Mm.
Setblink. A to fakt, jego znam. Overcast Network.
Overcast Network.
<laughs> Setblink to akurat on mnóstwo rzeczy robi za pośrednictwem command bloków i tak dalej. Wiedziałem, że tu są użyte filtery M C Edit.
Mhm.
<laughs> Od Setblinga i Texelelfa.
Mhm. Adrian Brightmore. Ta.
Redstone.
Ta.
Mambo Jumbo, znam go, on zarąbiste robi fajne te.
Szybciej by to mogło.
Zrobił na przykład sklep na diamenty, bez użycia villagerów.
Myślałam, że diamentów.
<laughs> Nie no, aż tak to nie. Ale jest naprawdę fajny ten sklep. Klikasz, wrzucasz diamenta i ci wy- zabiera, y, zabiera diamenta i dostajesz ten przedmiot jakiś. A jak wrzucisz na przykład dirt zamiast diamenta, to ci nie sprzeda tego.
Aha.
Aura Cloud, Whiskers, S M P, Rodox to znam. No ma fajną stronę, w której można własną tekstur, własnego tekstur packa zrobić.
Mhm.
Zebra Girl, U I O S, Jen, Jehoba, Plastics. Dziękuję. Wielkie podziękowania dla ludzi, kto, którzy pomogli stworzyć tą mapę.
My też im dziękujemy, tylko szybciej. <laughs> Proszę.
<laughs>
My też im dziękujemy, bo tak nam się dobrze grało.
A to fakt. Naprawdę fajnie. Szkoda, że tak krótko.
Przez to, że oni dobrze zrobili. No właśnie.
To jest jedyny minus, że tak krótko.
No wiesz, trzy odcinki z tego <laughs> zrobiliśmy.
No bo mamy takie ruchy po prostu, ale no gdybyśmy sami każdy...
No, a już dwadzieścia trzy minuty minęły.
O.
A to się ciągnie i ciągnie, no.
Tak? <laughs> O, w mordę.
O, o, kończy się. A teraz idźcie sobie do domu, tak tam powiem. <laughs> Uuu, o!
O, o, coś się dzieje, coś się dzieje.
Łapka moja, moja łapka.
No ja jeszcze nie mam łapki, ja mam ekran.
A ja mam. Jeju.
O, jestem. Fajerwerku! <laughs> Jakie piękne, fajne.
A ja nie mogę wyjść z tego.
Naprzeciwko nas fajerwerki.
Ale ja nie mogę z tego wyjść.
Obróć się.
Zawiesiłam. No obróć się, no obróć.
Fajerwerki, fajerwerki. <laughs>
Nie mogę z tego wyjść. O, jest, udało się.
O, patrz, fajerwerki.
Wow. A tu coś jest.
Ale to jest głośne.
Co tu jest? Undeniable Outlaw. A co to znaczy?
<laughs> Oj, coś zacząłem ładować.
Aha.
Przeliczanie honoru.
To ja też mam wejść na to?
Nie wiem, jedna osoba.
Post your honor on the forum. Aha, mamy się zapisać.
Aha, to pochwal się po prostu.
Aha, dwie lampki nam się zapaliły.
I nie wiem, o co chodzi.
Dishonorable low, low light.
Aha. Dobra, wiem, o co chodzi. Pokazało nasz poziom, czyli jakim człowiekiem jesteśmy, no bo honor jest wspólny.
No.
I tu po lewej jest takim bandytą, można by rzec, a tutaj, że bardzo sprawiedliwym szeryfem.
No.
<laughs> Trochę nam nie wyszło.
A my się świecimy przy dishonorable low life.
Czyli takiego bezhonorowego.
O kurde.
Trochę słabo nam wyszło.
Myślałam, że jesteś lepszym człowiekiem, a ty tutaj taki bez honoru.
Że ja? Przecież to nasza wspólna praca, to i ty.
No. Nie, to ty.
<laughs> To ty też.
Ja, ja tam mam swój honor. <laughs>
<laughs>
O. No dobra, to w takim razie co? Stajemy przy tej, tej rurze. <laughs>
Znowu rura, dobra.
Odwracamy się.
Okej, tylko ściszy te fajerwerki, bo mnie denerwują.
Yy, jeszcze raz się odwróć. Nie tym, tym.
Okej.
Okej. No i co? W takim razie ty zaczynałeś, a ty kończysz.
Czekaj, tylko sobie przeczytam.
No dobra.
A, dobra, zostaw jakiś... To, to po prostu, no, że subskrybujmy go i... I tak tam.
Dobrze, będziemy subskrybować. Wy też nas subskrybujcie, ludziska.
No, ja czekam na więcej. Właśnie. To najważniejsze. Jeśli chcecie więcej takich dziwnych map, który z, z naszym udziałem, to oczywiście pochwalcie się w komentarzach.
Poczekaj, ściszę to, bo przecież to, to się w głowie nie mieści.
No chyba Sylwestra to już nie będzie tyle fajerwerek poszło.
Gotowe. Znowu stoisz do mnie tyłem czy przodem teraz?
Nie, teraz stałem tyłem.
O, dobrze.
<laughs>
No, to kończymy. Ty kończysz.
No, jeśli oczywiście wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie łapki w górę. No, co można więcej powiedzieć? Zapraszam do subskrybowania i mnie <laughs> oczywiście, i Ani.
Tak jest. Subskrybujcie, łapkujcie, oglądajcie wszystkie nasze serie. No i pa pa!
<laughs> Pa, pa.
Wiesz co, no jako, że ja mam wszystko takie właśnie moje, y, takie, no, no takie y, surowe, to tak chcę zostawić.
No to racja, to twoje to twoje, moje to moje, bardzo dobrze. W sumie racja, niepotrzebnie zmieniać.
Oglądałeś mojego Aniusa?
Nie, nie wiem, które to.
No widzisz.
Ja ostatnio tylko nasze dwa odcinki oglądałem u ciebie.
Mhm.
<laughs>
To obejrzyj mojego Aniusa i wiesz co, bo po prostu ja nie wiem, czy ci ludzie są, się boją, czy kurde co. Wejdź y, i skomentuj tego Aniusa i napisz, co, co trzeba wybudować.
No dobra, spoko.
Tak?
<laughs> Lajcik.
No. Daj jakąś propozycję do wybudowania, bo może trzeba rozruszać tych ludzi.
No to fakt.
Bo normalnie wiesz, Ania, ale, za, ale, ale yy, no, yy, jak to się nazywa? Polecisz mój kanał, przeczytaj sobie, to obejrzyj sobie Aniusy, to będziesz wiedział, co masz robić, nie?
<laughs>
I dupa, i nic.
No. No masakra. Kiedyś też coś takiego miałem, ale zrezygnowałem z tych wszystkich poradników. Nie, po prostu nie mam czasu <laughs> na takie te. Dobra, ja już mogę nagrywać, jak u ciebie?
No w zasadzie też, no.
No u mnie się już nagrywa w sumie, nie? Od minuty.
Aha, aha. No to czekaj, przy rurze czy nie przy rurze?
<laughs> Więc ja se wytnę początek po prostu. Nie no, przy rurze <laughs> zakończyliśmy, to może tym razem znów przy rurze.
No. Cofnij się, cofnij się. Cofnij, mówię. Tu, tu, tu.
Stefan, o, to jest Stefan mój, dobra, okej. Rura.
Gdzie ta rura jest? Kurde.
<laughs> Trzeba po prostu w drugą stronę, najlepiej na shifcie.
Nie umiem chodzić tym. Okej.
Przynajmniej mi tak najlepiej.
No dobra. Ty zaczynasz?
Czekaj chwilę, bo teraz, teraz katar.
Poczekaj, jeszcze nie? <laughs>
<laughs> Przepraszam, dobra, najedzony.
No, to jest ten syndrom, jak, jak on się Boruca, nie?
<laughs>
<laughs> Kurde, sorry, kaszelek.
Nie szkodzi.
No dobra, to co?
Dobra.
Trzy, cztery, zaczynasz.
Odpalasz?
Trzy, cztery.
Cześć, siemanko, z tej strony Cloud sto czterdzieści oraz...
Ania P G, cześć.